Klikam, słuchajcie, w tę ofertę, kupujemy ją za osiemdziesiąt gemów i uwaga! Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim drugim gamingowym kanale. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, jestem lekko podekscytowany, bo w dzisiejszym odcinku odblokujemy i przetestujemy nową postać. W moim sklepie dnia pojawiła się dzisiaj oferta na nowego brawlera, którą za chwilę oczywiście sobie kupimy. Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować koniecznie mój kanał. Ostatnio suby lecą jak szalone, ledwo co wbiliśmy czterdzieści tysięcy, a już wielkimi krokami zbliżamy się do pięćdziesięciu. Jak tak dalej pójdzie, moi drodzy, to za miesiąc będzie sto subów. Subskrybujcie koniecznie, tym bardziej, że w piątek pojawi się odcinek, w którym kupuję nowe skiny. W sobotę pojawi się drugi odcinek Pogromców Mitów Brawl Stars, a w niedzielę pojawi się odcinek, w którym będę otwierał skrzynki z całego tygodnia, także koniecznie raz jeszcze przypomnę, subskrybujcie. I po trzecie, poza lajkiem oraz subem na kanale, wystarczy, że na dole napiszecie jakikolwiek komentarz. Witam w takim razie na moim koncie, jak widzicie mam dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dwie puszki, także trochę ich przybyło, ale wejdźmy do sklepu, bo tutaj jest to, co w dzisiejszym odcinku nas interesuje. Mamy tutaj, jak widzicie, wśród ofert, poza darmowym boksem, którego już zgarnąłem, mega boxa za sześćdziesiąt gemów, ale to nas nie interesuje, bo obok niego jest, jak widzicie, oferta na nowego super rare brawlera za osiemdziesiąt gemów. Ja póki co, jak widzicie, mam dwadzieścia gemów, więc musimy znowu doładować konto. Okej, konto doładowane, gemy już powinny w tym momencie trafić na moje konto, jak widzicie, wszystko się zgadza. I zanim em, wykupimy tę ofertę, to sprawdźmy, na jakich brawlerów mamy w ogóle szansę. Z tego co widzę, brakuje mi tylko dwóch super rare brawlerów i jest to, moi drodzy, po pierwsze Daryl, którego w sumie fajnie byłoby trafić, ale wydaje mi się, że jeszcze lepiej byłoby trafić e, Penny. Penny również, jak widzicie, nie mam. Którąś z tych dwóch postaci w dzisiejszym odcinku na pewno trafimy i dajcie w sumie znać w ankiecie w prawym górnym rogu, tylko bez przewijania filmu do przodu, jak myślicie, którą postać za chwilę trafię. Mam nadzieję, że już zagłosowaliście. Klikam, słuchajcie, w tę ofertę, kupujemy ją za osiemdziesiąt gemów i uwaga, mamy, jak widzicie, Daryla. Trzeci z czterech super rare brawlerów jest już na moim koncie, w sumie spoko, nie wiem, czy wolałbym Penny czy Daryla, to się pewnie okaże, jak będę miał te dwie postacie odblokowane i jak będę mógł je obie przetestować, ale w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, przetestujemy Daryla, czyli mojego nowego brawlera na różnych trybach. Z tego co widzę, mamy dwa nowe eventy, możemy sobie sprawdzić, co tam ciekawego jest i wiecie co, zagrajmy nim na showdownie. Okej, moi drodzy, nigdy w życiu Darylem nie grałem, nie mam pojęcia, jak ta postać się zachowuje, nie mam pojęcia, co ta postać robi. Tutaj mamy jakiegoś awka, dobra, czy on strzela z bliska bardziej? Chyba tak, bo wtedy wszystkie jego strzały trafiają. Jakiego on ma w ogóle ulta? A, on ma takiego ulta, że chyba bardzo szybko się przemieszcza. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz to oczywiście zweryfikujemy. Zróbmy coś takiego, ok? Czy on zadaje tym ultem obrażenia? Wydaje mi się, że chyba nie. Sprawdzimy to za chwilę, gdy użyję go drugi raz. Tutaj mamy jakiegoś Karla, którego w sumie można byłoby e, spróbować pocisnąć. Dobra, Daryl, oj, Daryl jest chyba lepszą postacią na blisko niż e, na walkę na odległość, więc możemy, moi drodzy, spróbować tutaj się do niego zbliżyć. Dobra, Karl będzie walczył teraz z Penny, z tego co widzę, chociaż nie, jednak zrezygnował. On będzie chciał się sfokusować na mnie. Fajnie byłoby, słuchajcie, wygrać pierwszy mecz nową postacią. Czy tak będzie? Zaraz się oczywiście e, okaże. Bardzo szybko e, ten e, super atak E, Daryla się z tego co widzę ładuje, także to jest zaleta. Dobra, czy uda się go pokonać? Nie będziemy się pchali, bo tam jest zbyt duże zagęszczenie. Oho, i mamy, słuchajcie, robocika, przed którym również będzie trzeba e, uciekać. Mam nadzieję, że uda się wygrać, zaraz zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Dobra, tam się nawalają. Okej, fajnie byłoby teraz wlecieć i tego, okej, Broka dobić, super, udało się zebrać trochę Power Cubesów. Tam mamy, słuchajcie, u góry dwóch ostatnich graczy, mamy Mortisa, mamy Penny. No i zobaczymy, słuchajcie, kto wygra e, tego showdowna. Dobra, w sumie z tego co widzę, ta armata e, Penny pomaga mi tutaj walczyć z tym robotem, okej. Dobra, ta Penny już w sumie wyczuła, o co chodzi. Wiecie co, ja spróbuję tego robocika jeszcze tutaj dobić, żeby mieć em, te darmowe Power Cubesy. Dobra, udało się. Z tego co widzę, Daryl zadaje obrażenia, ale czy uda się, moi drodzy, wygrać? Oj, może być ciężko, może być ciężko, może być ciężko. Dobra, musimy szybciutko uciekać i nie wiem, czy się uda. Wydaje mi się, że chyba może być problem z tym. No niestety, trzysta siedemdziesiąt pięć życia zostało Penny. Było bliziutko, ale pierwszy mecz niestety nie wygrany, chociaż jest drugie miejsce. Okej, dostaliśmy star tokena, dostaliśmy również zwykłe tokeny. No tak jak mówię, jeszcze tą postacią grać nie umiem. Trochę przeliczyłem się z jej obrażeniami, ale to nic. Tak czy inaczej, drugie miejsce jak na początek wydaje mi się spoko. Zagrajmy sobie, słuchajcie, na e, Gem Grabie. Zobaczymy, jak e, w tym trybie będzie szło Darylowi. Zobaczymy, czy być może tutaj uda się wygrać. Okej, jesteśmy, słuchajcie, w drużynie z e, Piperką oraz z Karlem, także mamy całkiem niezły skład. Nie zdążyłem zobaczyć, kto jest w drużynie przeciwnej. Penny, Karl i kto tam jeszcze jest? A, i Tara, dobra. Penny, Karl i Tara. No może być ciężko, zobaczymy. E, trochę mi się nie podoba ta mapa, która jest aktualnie na Gem Grabie. Ciężko mi się na niej gra. I chyba będzie trudno wygrać, zważywszy na to, że jak widzicie, Piperka jest A F K. Nie wiem w ogóle, co ta Piperka robi. Weźcie mi wytłumaczcie w komentarzach. O, ruszyła się. Okej, dlaczego ona strzelała stojąc w miejscu? Nie mam pojęcia, tak czy inaczej, słuchajcie, e, trzeba wraz z drużyną wziąć się w garść, bo no tak być nie może. Tak być, moi drodzy, po prostu nie może. Oni, jak widzicie, mają już siedem gemów, także oj, obawiam się, że trudno będzie tutaj cokolwiek odrobić. Pójdźmy sobie tutaj, no i wpadłem prosto w tarę. Nie, no zwróćcie uwagę, co ta Piperka robi. Ona kompletnie chyba nie radzi sobie w tej grze. Być może też ma nową postać, być może też, tak jak ja, jeszcze tej nowej postaci nie ogarnia, chociaż teraz bardzo ładnie strzeliła i dzięki temu, słuchajcie, mamy szansę chyba jeszcze na odrobienie tych strat. Dobra, tam Tara. Okej, trochę ją atakujemy. Ja się, wiecie co, minimalnie cofnę. Zobaczymy, jak to wszystko się teraz em, potoczy. Udało się, Karl zdobył gemy i uciekamy. Karl, cofaj się, jeśli uda się to wygrać, to będę naprawdę pod olbrzymim wrażeniem. Piperka, którą tak bardzo cisnąłem. Okej, jednak em, coś tam zdziałała, jednak coś tam również e, spróbowała. Oj, trzeba tutaj szybciutko uciekać. Niestety chciałem użyć ulta, ale w ostatniej chwili mnie zabili. Tam jeszcze, słuchajcie, walka między nimi trwa, no ale Piperka jest dalej A F K. No i co my mamy, słuchajcie, e, we dwójkę z Karlem tutaj zrobić? No jak widzicie, próbowałem, goniłem, ale nic z tego. No i tak to niestety musiało się skończyć. Przegraliśmy, trochę słaba drużyna, trochę też moja wina, bo głupio zginąłem, nie pomyślałem, że może w krzakach czekać na mnie Tara. Zagrajmy sobie raz jeszcze. Okej, sprawdźmy, kogo tym razem mamy. Mamy Franka i mamy e, tutaj, z tego co widzę, Pam, także jest szansa na to, że e, być może ta runda potoczy się troszeczkę lepiej. Oj, widzę, że w drużynie przeciwnej również mamy Pam, dobra.
No i jak to się wszystko potoczy? Mamy tutaj, słuchajcie, dwa gemy. Udało mi się podnieść drugiego gema, także póki co jest całkiem spoko. Tam u góry Frank, oj w tarapatach. Zobaczymy, co Frank zrobi, czy uda mu się uciec. Udało mu się uciec, na szczęście. Cztery gemy już, słuchajcie, mamy, także jest spoko. Zobaczymy, jak to się zakończy. Ale wydaje mi się, że chyba nie powinno być źle. Okej, ten Daryl póki co, słuchajcie, ma strasznie małe obrażenia. Trochę trudno mi się e, tą postacią gra. No nie będzie to raczej moja e, ulubiona postać, ale no mam w planach, słuchajcie, e, zdobyć wszystkich brawlerów w tej grze. No i dzięki temu, że dzisiaj kupiliśmy tę ofertę, jesteśmy o jedną postać bliżej. Oj, tam ostre, słuchajcie, ostra wymiana ognia. Dobra, tutaj mamy Karla, którego chyba uda się dobić. No, udało się go dobić, ale nic z tego niestety. Trochę, wiecie co, spanikowałem. Mogłem w sumie zaryzykować jeszcze zgarnięcie tamtych gemów, ale tego nie zrobiłem. Jak to wszystko tutaj wygląda? Oj, wygląda tak, że Karl ma, jak widzicie, ulta, którego teraz wykorzystał. Muszę uciekać, dobra. Szybciutko uciekamy. Fajne jest to, że e, e, ten Daryl odbija się od ścian. To, jak widzicie, mi w tym momencie pomogło. Dobra, udało się dobić Pam. Mamy tutaj z niej jakieś gemy? Nie, nie ma tutaj żadnych gemów, niestety. Okej, Karl też mnie tam troszeczkę pocisnął. No, jest, słuchajcie, bardzo wyrówna wyrównana walka. Zobaczymy, czy uda się wygrać. Fajnie byłoby w końcu jakiś meczyk w dzisiejszym odcinku e, zwyciężyć, ale czy tak będzie, to się zaraz, moi drodzy, okaże. Bardzo ładnie. Okej, Frank bardzo ładnie się tutaj zachował. Uciekamy od Karla. Super, Karl użył ulta, ale my uciekliśmy. Mamy countdown, także, moi drodzy, czas się tutaj szybciutko wycofywać. Frank, nie ryzykuj. Uciekaj, Frank, dobrze, uleczył się jeszcze w tym, pod tym turetem. No i wydaje mi się, moi drodzy, że drugi meczyk na Gemgrabie będzie wygrany. Chowamy się jeszcze, słuchajcie, tutaj, jak widzicie, nic nie zdążono nam zrobić. Mecz zakończony i w końcu zwycięstwo. Okej, udało się zdobyć kolejną skrzyneczkę. Z tego, co widzę, słuchajcie, moglibyśmy zagrać jeszcze w Brawl Balla, bo tutaj mam star tokena do zdobycia, ale wydaje mi się, że to już będzie, słuchajcie, jak na ten odcinek za dużo. Bardzo dziękuję wam za to, że e, obejrzeliście ten materiał do tego momentu. Szczerze mówiąc, Daryl spoko, ale muszę go trochę ulepszyć, żeby jakkolwiek można było tą postacią grać. Subskrybujcie kanał i napiszcie na dole jakikolwiek komentarz. I to chyba wszystko, co chciałem wam w dzisiejszym odcinku powiedzieć i pokazać. Wielkie dzięki za to, że mnie oglądacie, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w piątkowym odcinku na moim kanale.